Możnowładca kazał wymordować chłopów, którzy przypłynęli na wyspę?
We wsi mówią, że ich otruł.
Sympatyczny jegomość.
Nie znałam go, ale z tego, co mówił czarodziej z wyspy, nie wynikało, że Wszerat był aż takim okrutnikiem.
Mieszkał tam jakiś czarodziej? Znałeś go? Co się z nim stało?
Tak, byliśmy przyjaciółmi. On też zginął podczas tej masakry. Prawie nikt nie ocalał. Dziwne, że ci, którym udało się uciec z wyspy, pomarli później w mękach. Ale to nie wyglądało na działanie trucizny.
Pomogę ci.
Wiedziałam, że ta sprawa cię zainteresuje. Oczywiście będziesz musiał popłynąć na kłomnicę.
Od czego mam zacząć?
Trzeba nawiązać kontakt z duchami, które błąkają się po wyspie. Mogą wiedzieć coś, co pomoże nam dotrzeć do źródła klątwy.
Myślisz, że okażą się aż tak rozmowne?
Tak, jeśli weźmiesz ze sobą mój magiczny kaganek. Będziesz mógł go potem zatrzymać. Przekonasz się, że jest bardzo użyteczny.
Dlaczego nie możesz popłynąć ze mną?
Raz próbowałam wybrać się na kłomnicę, ale magiczne oddziaływanie klątwy było zbyt silne. Myślałam, że rozsadzi mi głowę.
I dlatego wysyłasz tam mnie.
Tobie po prostu zadrga medalion, a mnie poszła krew z nosa. W Aretuzie szkolono mnie do wyczuwania najsubtelniejszych przejawów magii, a to było jak uderzenie cepem.
Przestań. Przede mną nie musisz się tłumaczyć.
Możesz użyć mojej łódki. Zacumowałam ją przy brzegu koło wioski i pewnie dalej tam jest. Ach, o ile nie zgniła jak wszystko tutaj.
Jak działa ten kaganek? Potrzeba jakichś szczególnych magicznych zdolności, żeby